Tak, słucham. W czym mogę pomóc? Halo? Czy to teatrzyk dla dzieci? Proszę chwileczkę poczekać, już łączę.
Czy mogę zarezerwować 3 bilety do Krakowa na wtorek wieczorem?
Poproszę bilety na wtorek.
Nawet dzieci wiedzą, że przez telefon można załatwić wiele spraw, nie wychodząc z domu. A czy ty wiesz, że 3-minutowa rozmowa lokalna kosztuje tylko 29 groszy? Twój czas jest wart dużo więcej. Nie trać czasu, zadzwoń, to się opłaca.
Telekomunikacja Polska.
Trzeba wiele wysiłku, by powstało mocne piwo. Ale największy wysiłek to cierpliwie czekać, aż w pełni dojrzeje. Tatra mocne. Moc w pełni dojrzała.
Program sponsoruje producent naturalnej wody mineralnej.
Arctic. Sponsorem programu jest producent Skrzypowity, naturalnego preparatu z ziół i witamin wzmacniającego Twoją skórę, włosy i paznokcie.
RMF FM, moja i twoja muzyka.
Już tylko 11 walczy o przetrwanie w barze. Co tydzień podnosimy temperaturę i ktoś nagle znika. Zrobimy to znowu w sobotę. Bar Gorące Krzesła na żywo. Gwiazdą wieczoru będzie zespół Right Said Fred.
Bar wspiera Radio SK. Hity na czasie numer 1 w twoim mieście.
Jest ambitną dziennikarką.
Josie Geller. W piątek zaczynasz szkołę. Baw się dobrze. Mój pierwszy artykuł.
Powrót do czasów ogólniaka to wielkie wyzwanie. Co by tu zrobić, żeby nie dać się zdemaskować? Przebojowa Drew Barrymore i ten pierwszy raz we wtorek o 21:45.
No, chyba już zaczęli grę. Ciekawe, czy któryś z nich trafił na pełną komorę.
Szukasz emocji i adrenaliny? Wyślij SMS-a pod numer 7157 z cyfrą od 1 do 6. Te cyfry oznaczają komory. W jednej z nich ukryty jest pocisk, który możecie wyeliminować. Jeżeli trafisz na jedną z 5 pustych komór, grasz dalej. Wyślij SMS-a, czekaj na naszą odpowiedź i typuj kolejną pustą komorę. 2000 złotych trafi do tego, kto będzie najdłużej typował prawidłowo puste komory. Masz odwagę zagrać? Wyślij SMS-a pod numer 7157 z cyfrą od 1 do 6 i wygraj 2000 złotych.
Biały.
Tak.
Lutnia.
Tak.
Świeżonki.
Tak.
Barok.
Tak.
Francja.
Tak.
Budapeszt.
Tak.
Henryk.
Tak.
Nie.
Dobrze.
Dmochowski.
Tak.
K.
Tak. Jest! Jest! 100 tysięcy złotych! Pierwszy raz w historii rosyjskiej ruletki!
Rosyjska ruletka. Jutro o 19:05.
Krystyna Czubówna, witam Państwa. Coraz częściej pytają mnie Państwo o bezpieczeństwo połączeń z internetem. Państwa obawy dotyczą głównie tzw. dialerów. Chodzi o programy przekierowujące połączenia komputera z siecią na numery 0700.
Nie sprawdziłem, z jakim numerem łączy się mój modem i musiałem płacić.
Znajomy dostał rachunek na parę tysięcy.
Wolę nie zostawiać dziecka samego przed komputerem.
Telekomunikacja Polska chce zapewnić Państwu bezpieczny dostęp do internetu. Dlatego ogłosiła konkurs na program komputerowy w pełni chroniący przed dialerami. Po przeprowadzeniu wszechstronnych testów najlepszy okazał się program panów Grzegorza Zielińskiego i Krzysztofa Jeża z firmy Soft Story z Tarnowa. Witam panów.
Dzień dobry.
Jak wiemy, o zwycięstwie przesądziła bardzo wysoka skuteczność programu.
Proszę wyjaśnić, jak on działa.
Przede wszystkim nasz program kontroluje połączenia nawiązane z siecią przy pomocy telefonu. Ostrzega nas o wszystkich połączeniach z numerami 0700.
Czyli daje mi pewność, że łączę się tylko z wybranym przez siebie numerem dostępowym.
Dokładnie tak. Poza tym nasz program jest bardzo prosty, zarówno w instalacji, jak i w obsłudze.
Dziękuję za wyjaśnienia i gratuluję zwycięstwa. A wszystkich Państwa informuję, że program jest już dostępny na stronie internetowej Telekomunikacji Polskiej. Oczywiście bezpłatnie. Telekomunikacja Polska.
Nie możesz złapać oddechu? Rozgryź gumę Airwaves i oddychaj swobodnie.
On urodził się ze zmarszczkami. Ja nie. Garnier Lift. Pierwszy krem przeciwzmarszczkowo ujędrniający na dzień z wyciągiem z czereśni i imbirem. I skóra jest sprężysta, bardziej jędrna i bardziej elastyczna. Znów jest napięta i gładsza. I nie ma zmarszczek. To sprawdzone i potwierdzone przez dermatologów i przeze mnie. Garnier Lift i skóra znów jest sprężysta. Wypróbuj kompletny program przeciwzmarszczkowy Garnier Lift na dzień, na noc i pod oczy. Garnier.
Mamo, obiecałem.
Nie mogę, synku, bardzo boli mnie głowa.
Weź Codipar Plus, to ci pomoże.
Dzięki połączeniu paracetamolu i kofeiny Codipar Plus szybko usuwa ból, przywracając aktywność i chęć do życia. Nowy Codipar Plus. Zero bólu plus większa aktywność. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jedziesz 80, 90, najazd na rampę i bang, eksplozja, bang! <laughs> Hej, kotku, zaraz wracam. Ona jest fantastyczna.
Nie, nie zrobię tego.
Ale to kluczowa scena! Kluczowa!
Nie w tamtym samochodzie. Zrobię to w tym.
Ale to mój samochód.
Fajna bryka.
Ford Mondeo. Bezpieczeństwo w nowej szacie.
Każdy posiłek nabierze smaku, gdy dodasz pudliszkowego pomidorowego keczupu. Ulubiony, zdrowy, bo bez konserwantów, pomidorowy keczup z pudliszek. Teraz także nowy keczup do pizzy.
Przyjdź do Telepunktu. Tylko tu znajdziesz wszystko, by w pełni korzystać z telefonu stacjonarnego, internetu i telefonu komórkowego. Telepunkt, telefon, internet, komórka. Wszystko w jednym punkcie.